Cześć, z tej strony jest SquareQ, a to jest kolejny odcinek z Geometry Dash dwa kropka dwa. I dzisiaj sobie znowu zagramy w jakiś platformowy poziom. Tak ostatnio sobie, jeśli chodzi o platformowe poziomy, to graliśmy w The Gungeon, które było strzelanką, i Backrooms, które było trochę horrorem. I nie wiem, czemu The Backrooms niby było trudniejsze od The Gungeonu, bo w Gungeonie łatwiej było mi zginąć niż w Backroomsach, ale, ale to jest taki poziom jak Pixel Path. Tak, i sobie włączyłem go. On jest dosyć mroczny, tak, chapter pierwszy, trzeba uciec, aha, zginąłem. I wygląda na tego typu platformer, który właśnie lubię najbardziej, czyli jest jakieś wyzwanie, są jakieś pokoje, które trzeba przejść. Nie wiem, czy tam nie było sekretu. Weźmy sobie jaśniejszy tryb. Tak, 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 ja chcę jaśniejszy tryb. Bo ja tutaj ledwo co coś widzę, nie wiem, czy to przez mój monitor, czy przez co? Nie przeczytałem w ogóle, o co chodziło w tym poziomie. Ha, można się zmienić w robota. Okej, nie wiem, ten, ten poziom chyba nie ma, okej, coś tam było. Ten poziom nie wiem, czy ma lore, czy on jest taki po prostu... Masz jakiś etap i musisz go jakoś przejść. Okej, po prostu muszę przeskoczyć. Ha. No za dużo tutaj nie mam możliwości, w sensie tam nie chcę iść. To wygląda jak coś ostrego. Nie wiem, chodźmy w prawo. Aha. Okej, na szczęście to był checkpoint, dobra, dobrze, myślę, że to było coś ostrego. Okej, piły niczym z Little Ranma. Okej, przeżyłem jakoś. Accelerator. Aha. Okej, trzeba uważać, bo te kolce są mało widoczne. No, dobrze, że są podświetlone w jakikolwiek sposób. Z saving, okej. Bardzo fajnie jest zrobiony system zapisu. Po prostu pokazuje się, jak jest saving. Okej, czemu zginąłem? Nie wiem. Co to jest? Gate lever. A chodźmy tutaj. Czy nie mogę tutaj nawet wejść? Okej, coś tu jest. Co tu jest? Czy mogę tu wejść? Um, tu jest zabójstwo. Ja się tam w lewo, no w lewo nie mam po co wracać. Okej, czyli nie miałem tutaj iść. No dobra, to chodźmy w prawo. Tak. Podoba mi się, że są tutaj dźwięki z Mario. E, dobra. Dźwignia. Tak. Ciąg za wajchę krąg. E, I teraz co mam zrobić? Mam wrócić? Um, chyba tak. Chyba mam po prostu wrócić na... Tam, gdzie byłem przed chwilą, bo coś tam się otworzyło. Nie wiem, co jeszcze. Brama. Aha, ta brama się otworzyła. Okej, chapter trzy. Facility. Co to jest facility? Kurczę, ja, niektóre słówka mi uciekają, bo tak dawno ja nie widziałem. Co? Okej. To jest zabójcze. To jest bardzo zabójcze. Okej, nie wiem, jak ja miałem to zauważyć? To jest jakoś widoczne gdzieś? Nie widać tego. Aha. Ja tego kompletnie... Au. Ja tego kompletnie nie wiem, jak zauważyć. Okej, teraz czemu, czemu jest teraz nagle przybliżone jakoś bardziej? Aha. Tego nie było wcześniej. To chyba był bug? Nie wiem. Ale nie było, dosłownie nie było przed chwilą tego czegoś, tego żółtego i niebieskiego. Button status. Aha, mam tylko ograniczony... Teraz co?
Co? Co ja mam tu zrobić? Trochę niejasne instrukcje. Okej. Wcisnąłem przycisk. Tak, tak do końca. Tak jak żarówka wciska literkę. Dobra, ten też powciskam parę razy, nie wiem po co. Okej, przeszliśmy dalej. Air detected. Zniszczyć natychmiast, co? Teraz co? Um, trochę są niejasne. Okej, już widzę, gdzie mam iść. Co? Evacuate immediately. No bardzo fajnie, tylko że tu jest coś zamknięte. Jak ja mam to otworzyć? Halo, czy ktoś mi może powiedzieć, co ja mam zrobić? Accelerator cztery, dobra. Oh yeah. W stylowym, stylowym stylu wyskakujemy. Chciałem powiedzieć filmowym, ale powiedziałem stylowym. O. Teraz czy co? Czekaj, co? Ja miałem coś zbierać? W ogóle nie widziałem tych rzeczy. Co ja teraz mam zrobić? Coin ejector. Co ja mam zrobić? To nic nie robią te przyciski. Okej, jakby poziom wygląda ciekawy, na ciekawy. Co? Helikopter? Um, poziom wygląda ciekawy, ale kompletnie nie wiem, jaki był... Zaraz, co to już jest koniec poziomu? Przeszedłem go w cztery minuty. Okej. Checkpointy były co chwilę. Okej, nie wiem, o co chodzi w tym poziomie. Znaczy, był fajny, co nie, ale instrukcje były niejasne. I w ogóle cały poziom był niejasny, tak, tak, bo był ciemny. Poszukam jakiegoś kolejnego. Okej, znalazłem taki poziom, który się nazywa Treasure's Trial, czyli jakieś wyzwanie... Co, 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 co? Jest tutaj dosyć ciemno, okej, nie zdążyłem czytać. Przynajmniej trochę coś widać. Tak, kolejny ciemny, mroczny poziom. Lawa i kolce, super, lepiej to uwol... lepiej na to uważać. I czemu w ogóle zaczynamy... Aha. Czy te szkielety są jakieś ważniejsze w fabule Geometry Dash? Czemu się pojawiają też tutaj? W sensie ja wiem, że te wszystkie grafiki, które teraz tutaj widzicie, one są normalnie w edytorze, one są template'owe, że tak powiem. Ale no. Ale można ich używać i, i tak, i są tutaj. E, Okej, przeszukaj tutaj te ruiny i znajdź skarb. Okej, to mi brzmi bardzo fajnie. Lubię szukać skarbów w grach. Okej, czyli przycisk aktywował platformę, która spada. Mhm. Klasyczny, klasyczny zagrywka ruin. Pytanie, czy coś tutaj się zmieni? Nie. Po prostu kawałek się cofnąć, okej. Hmm. I teraz pytanie, na ile to będzie liniowe, bo jest dużo platformerów, które po prostu, wiecie, przejdź z punktu A do B, kliknij coś tam i wróć tam. Aha. Potrzebuję klucza. Hmm. No tu jest klucz. Tu, tutaj wisi. Wisi sobie klucz. Dobra, wiem, że tu chodziło o to, że po prostu to jest zamknięte na klucz i ta ikonka przedstawiająca klucz ma być symbolem zamka, ale to symbol klucza, nie zamka. Czy źle poszedłem?
Wow, można wejść do rury. Czemu ten portal jest widoczny? Nie powinien być widoczny. Okej, jest tu musty. Nie wiem, co to jest musty. Może, um, nie wiem, mokro? Okej, tu jest klucz. Ktoś, kto by się spodziewał? Mam go. Wow. Kim my w ogóle jesteśmy? Co my tutaj robimy? Jesteśmy w, w mrocznych ruinach z niewiadomego powodu. I jesteśmy robotem. Tak, to, to jest kanoniczne. Jesteśmy robotem, spadłem w... Super. Całe, całość od początku. W ogóle trochę lawa nie pasuje stylem pikselowym do reszty poziomu, ale to już takie czepianie się. Um, od kiedy Geometry Dash musi być coś takiego jak pasowanie pikselów lawy do pikselów poziomu? Nie wiem, tak jest tutaj dosyć mokro, ale tutaj nie ma żadnych niebezpieczeństw, więc można po prostu przebiec. Nie ma żadnych wyzwań po drodze. Tak, właśnie dlatego na początku zacząłem przechodzić demony, po prostu te poziomy, te insane i tak dalej, one są dla mnie za łatwe. W sensie, no nie ma jakiegoś takiego większego wyzwania. I po prostu je przejdę za po paru próbach. Okej, nie wiem, czemu tu wcześniej spadłem. Dobra, tutaj trzeba uważać, żeby nie zginąć w jakiś głupi sposób. I jest klucz, tak. Tu tu ding, znajomy dźwięk. Animacja otwierania drzwi i wchodzimy. Wow. Jest checkpoint. Okej, jest duża przestrzeń. O wow, tutaj musi być... Okej. Środkowy pokój? Co? Pięć czegoś. Ale jak ja mam tam wejść? Jest zapisane. Co, co jest tutaj? Klucz. Okej, czyli chyba mam znaleźć... Znajdź jakieś coś, żeby się dostać do skarbu. Okej. A, właśnie tak. No dobra. Czyli musimy po prostu jakoś... Czy można, czy można to rozbujać? Czy mi się wydaje, że... Nie, nie można tego rozbujać. Okej, to ma na stałe taką animację poruszania się w lewo i w prawo. Okej, wiem, co robią te klucze. Nie musicie mi tego pokazywać za każdym razem. Chociaż fajnie zobaczyć, ile zostało. Ale no. Pewnie jak zginę, to mi będzie dosłownie tak samo pokazywać, bo czemu by nie? Okej, tutaj też nie ma żadnych niebezpieczeństw, po prostu trzeba było wejść na górę. Trzy klucze. Okej, myślałem, że spadnę w lawę, ale na szczęście była platforma fajnie zrobiona. I nie spadłem. Okej, gdzie teraz mam iść? Bo brakuje mi jednego... Tam jest chyba, tam, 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 nad tym. Tylko ja chyba nie mogę na to skoczyć. Czy mogę? Nie, dobra, nie, nie, nie. E, może nie ryzykujmy. W sensie, no, to wygląda jak kolec, co nie? Wygląda jak miejsce, gdzie... Halo. Gdzie nie chciałbym wchodzić. Więc się wróćmy, no pewnie, że tak. Teraz weźmy najpierw tego... Aha, tu nie ma klucza. Raczej tutaj nie mogę wejść. Zaraz, chwilę, to, to, to jak ja mam? Co tam jest? To, to chodzi o to żółte coś? O tą... Nie mówcie, że chodzi o tą żółtą trawę tam.
Okej. Czemu grawitacja jest odwrócona? Nie mam pojęcia, po prostu się nagle odwróciła, bez większego powodu. Bo tak można robić w platformer mode. Ale załóżmy, że to była jakaś, nie wiem, magiczna ściana, która mi odwróciła kierunek widzenia wszystkiego. I dobra, jak ja mam teraz wejść do tego skarbu? W sensie, to, tu się u góry brama, tak, tak, okej, czyli tak jak myślałem, coś tam jest. Ale nie był to klucz, tylko koniec poziomu. W sensie, nie wiem, to, to wygląda jak ten skarb. W sensie, taki był cel, znajdź, znajdź skarb. Um, długie cutscenki. Huh. Okej, czyli tam nie ma skarbu, tam jest po prostu przejście dalej. Pewnie jak teraz zginę, to całe będzie od nowa. Nie, checkpoint save, okej. Okay. Okej, wejść do treasure roomu. A, my dopiero wchodzimy do pokoju skarbów. Mm. Okej. Dobra, póki co jest dosyć łatwo. W sensie, no, jakby jak ja przechodzę poziom insane w tym takim zwykłym Geometry Dash, gdzie wszystko się samo przesuwa, nie muszę stać w miejscu i się zastanawiać, czy skoczyć, czy nie, tylko samo, sa, sam poziom przelatuje, wiecie, o czym mówię? To poziomy insane są trudne. W sensie sprawia mi trudność, że za pierwszym razem raczej tego nie przejdę. A to byłbym w stanie przejść za pierwszym razem. Teraz chyba jest trzecia próba? Czy to? Na serio? Aha, czyli otworzyłem skarb, ale te kryształki okazały się fejkowe? Teraz co? Zdobyłem cztery kryształki i nagle coś się dziwnego stało. Chwila, nie mogę. Dot, dot, dot. I jesteśmy teraz kółkiem. Niebieskim kółkiem. Jak ja lubię figury i kształty. Hmm. Białe, zielone cośki. Tu też białe i zielone coś, cośki, jeszcze różowy cosiek. Okej, pewnie to są grawitacyjne jakieś rzeczy. Hmm. Taki pewnie tutaj będzie zaraz tutorial, że wow, to zmienia ci grawitację. E, gdzie jestem? Hmm. Muszę się stąd wydostać. No dobrze. What the? Co do? Następny obiektyw zero. No się nic nie ma. Po prostu musimy się stąd wydostać. Czemu w ogóle nie było za cel wydostań się? Czemu tam było... Czemu tam były znaki zapytania? Nie wiem. Tu jest pudełko, okej, nie wiedziałem, czy mnie zabija to szare. Chyba to szare mnie nie zabija? Nie, okej. Dobra. W prawo? Czy w lewo? W prawo. Znaczy w lewo, tak. Okej, mamy jakiegoś Lumafly'a. What is that? Co to jest? Okej, to potrzeba, tak, wiele wyjaśnień. Tak, kiedy ten, kiedy nie chcesz wyjaśniać fabuły w grze. Potrzeba wiele wyjaśnień.
Okej. Przynajmniej to fajnie działa. Inverted controls, co? Okej, dzięki, że, że mi dałeś znać o tym dziwnym tekście. Aha, zaskoczyłem. I z którego miejsca zaczynam? Okej, nie jest tak źle. Trochę dziwnie to pudełko było zrobione. Okej, znowu trzeba tak. Nie da się pomijać cutscenek. I za każdym razem jak jest jakaś długa cutscenka i potem śmierć, to trzeba jeszcze raz tą długą cutscenkę zobaczyć. Wow, co? Raz co? Co to było? Co? Na, naprawdę? Naprawdę RobTop dodał do gry animację idle, w sensie animację stania w miejscu dla robota. Wow. To, to jest niby taki detal, co nie? Niby nikt na niego nie zwrócił uwagi, w sensie nie widziałem, żeby ktokolwiek na to zwrócił uwagę. Ale po prostu złych... Co? Przez tą platformę można przelecieć. Przez tą też można? Przez tą nie można, no patrzcie, no super. Zostałem oszukany. Znowu. To był trik, to była iluzja. Okej, co ja teraz zrobić? Po prostu skoczyć tutaj? Tak. Czy mogę sta... Okej, czyli ta poprzednia platforma nie miała takich hitboxów jak ta platforma, mimo że wyglądają tak samo. Okej, drzwi. Inverted controls, super. Uwielbiam sterować po prostu inwer... Aha, już są normalne, okej. Tylko po prostu, bez większego powodu. Um, okej, brama się otworzyła, super, możemy przejść dalej. I zginąłem. I wszystko od nowa. Okej, jakby śmierć jest lekko frustrująca, bo to są naprawdę spore fragmenty, a jeden głupi błąd tutaj powoduje śmierć. Ale no, w końcu to jest geometry dash, co nie? Można zginąć na pięciu procentach, a można zginąć na dziewięćdziesięciu pięciu procentach. I okej, gdzie mam teraz iść? Okej, muszę uwolnić kolejnego świetlika. Najprawdopodobniej. O nie, co ja zrobiłem? Okej, na szczęście to nie jest koniec gry jeszcze. No naprawdę. Okej, um, jak uwolnić świetlika? Proste, trzeba kliknąć przycisk. I teraz to jest zielony świetlik. Aha, on spadł, ale potrafisz latać? Tak. I faj... Aha, dobra, na, na początku myślałem, że te świetliki są obrócone, w sensie, że skrzydełka powinny być u góry, a mają je po lewej albo po prawej. Ale nie, one tak są, one mają taki wygląd normalnie. Okej. Żyję. Jakoś. I oby tu był checkpoint. Jak tu nie ma checkpointa, to wychodzę z tego poziomu. The Tower. Tak, bardzo The Tower. Tak, jest naprawdę wysoko. Okej, jest checkpoint. Okej, czyli jeszcze dajemy szansę temu poziomowi.
To jest taki spokojny. Aha, nie mogę tego zrobić. No to co teraz? Musi być coś, czego mogę użyć. Tu coś jest. Okej, tu jest kolejny świetlik. Trzeba znaleźć pewnie przycisk. Tu nie ma żadnych niebezpieczeństw, więc się nie martwię o nic. Okej, jest kolejny świetlik, dobra. To jest właśnie to, co nie, że um, przez długi czas na początku nie ma żadnych niebezpieczeństw i później jest jedno duże niebezpieczeństwo na końcu. Wow! Mam double jumpa, super. To się przyda. I w ogóle fajny dźwięk jest. Losuje się tak jakby, w sensie są różne dźwięki na ten jeden skok. To ma takie magiczne brzmienie wtedy. Ok, czyli są modyfikacje, poziom się trochę ewoluuje, że tak powiem. Się zmienia tutaj. Czy tam jest coś po lewej? Nie chcę sprawdzać. To nie jest tego warte. Nie wiem, czy to jest ten poziom tego typu, że są sekrety. Nic na nie, nie wskazuje. To nie jest Celeste, tak? To y, miałem przestać porównać platformery z Geometry Dash do Celeste, więc przestaję. Checkpoint saved, jej, okej, ten poziom w porównaniu do poprzedniego był za łatwy. Tak od razu stwierdzam. Co jest w tej skrzyni? Czy to znowu są kryształy? Main objective. Aha, znajdź skarb, ukończony. I jakieś poboczne cele? Nie. Czyli możliwe, że były poboczne cele? Not impressive, I beat that. Aha, super, nie? Okej, tutaj nie było żadnych końców ani nic takiego. Eee, myślę, że zasługuję poziom na lajka mimo wszystko. Okej, okay, teraz jakiś króciutki, nie wiem. The Catacomb, albo weźmy coś łatwiejszego, nie wiem. Dla porównania, weźmy sobie poziom hard. Hard. Większość poziomów w Geometry Dash to są właśnie poziomy hard. Dash Cave. Weźmy sobie Dash Cave. To jest taki klasyczna nazwa dla poziomu platformowego w Geometry Dash, czyli Dash Cave. No, znaczy, no wiecie, najwięcej ma na razie lajków, co nie? Pewnie dlatego, że ma w nazwie Dash, a Dash jest tym nowym poziomem. I pewnie dlatego, że jest częściej wyszukiwane Dash. Okej, to ma fajną grafikę. W lewo czy w prawo? Ha, okej. Wow. Czy mogę jeszcze raz tak zrobić i zniszczyć tą ścianę dalej? Tak, to była moneta. Aha. E, to była najprostsza moneta, jaką kiedykolwiek zdobyłem w Geometry Dash, tak szczerze powiem. No dobra. Okej, okay, muzyka jest trochę bardziej dynamiczna, takie wow. Okej, okay, podoba mi się, że nie ma żadnych kolców, w sensie nic mnie nie zabija na razie, to jest po prostu przejść z punktu A do punktu B. I czemu to jest ściana? Czemu się tak ślizgam w ogóle na niektórych platformach? Takie wrażenie, o tu się na przykład ślizgam. O, już nie. Okej, nie wiem czemu. Okej, znowu ja trafiłem. O, znowu się tak poślizgnę, nie wiem czemu. Okej, e, czy mogę rozwalić to po prawej? Czy tutaj coś było takiego?
Nie chyba, ale tu jest pole... Okej, podoba mi się, że poziom jest nieliniowy. W sensie, że nie masz przejść z jednego punktu do drugiego, tylko że masz dużą przestrzeń otwartą. Um, jak ja mam tam zejść? Znowu mi się ślizga. Może dlatego, że ja wchodzę tutaj, wtedy tutaj. Okej, dobra, już wiem czemu. Bo ta powierzchnia, ta powierzchnia jest śliska i przez to, że ona jest śliska i ja robię takie odbicie tutaj, wtedy jest, ten ślis, jest ślisko też i tutaj. Okej, nie wiem, czy to jest, czy tak miało być, ale tak jest, kurczę, no. Okej. Dobra, spoko. W sensie, czy ta muzyka aż tak bardzo pasuje do tego poziomu? Nie mówię, że jest zła, co nie, ale taka trochę dynamiczna jest. Tak jakby to była, miała, miała być zaraz walka z bossem, takie coś, to jest taka muzyka tego typu. A nie, no pasuje, dobra, to, to, tak, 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 okej, niech będzie. Bo jednak się lata tymi, no, daszami, to jest jednak dynamiczne i no, jeśli muzykę dynamiczną dacie do momentu, który nie jest dynamiczny, to nie pasuje muzyka. Ale tak jak jest teraz, jest okej. Teraz co? Aha, dobra, już widzę, nie widziałem tej platformy. Miałem wejść na tą małą platformę, aha. Na tą tu malutką platformę, niech to. Okej. W ogóle w poprzednim jakby, w poprzedniej części etapu, okej, właśnie tak. Tam jeszcze było coś do rozwalenia, więc pewnie o to chodziło. I fajnie, znowu kolejna fajna rzecz. Można użyć kilku, kilka razy jednej jakby rzeczy. Tak, okej, znowu rozwalenie ścian. Jest bardzo fajne. Bardzo fajny motyw. Rozwalanie ścian odblokuje kolejne pomieszczenia. Trochę jak właśnie w Hollow Knightie, że były niektóre sekrety właśnie tak pochowane, że trzeba było rozwalić ścianę, a to jest po prostu elementem gry, czyli żeby w ogóle przejść tą grę, trzeba rozwalać ściany. Fajny pomysł. Bardzo fajny. Okej, klejenie przycisków. Okej, i ostatni chyba raz to obracamy, bo już kolejny raz by nam wrócił do poprzedniego stanu. Okej. Geometry Dash. Tu, tyn, tyn. Okej, już wiem, czemu ta muzyka była taka dynamiczna. Dynamiczna. To jest jakiś dziwny dash, który nas wywala w kosmos. Daszkę. I czy to jest koniec? Tak. Okej, czyli... Um, nie mam pojęcia, czemu ten poziom był hardem. W sensie, nie znalazłem dwóch monet, ale już pominiłem ten fakt. Czemu te poziomy platformowe mają takie oceny? W sensie, w tym poziomie nie było nic, co by mogło mnie zabić. Nic. Nie wiem, na jakiej podstawie są oceniane te poziomy. Ale nie wiem. Według mnie to na tyle. Przeszliśmy chyba trzy poziomy dzisiaj. Mi na razie wystarczy poziom platformowych. Um, Chyba najlepszy był ten drugi, mimo wszystko. Bo ten pierwszy był fajny, ale pod tym względem, że było, no, fajny klimat tam się zrobił, ale potem się okazało, że nie wiadomo o co chodzi, jeszcze jakiś helikopter przyleciał i taki zagmatwa-, zagmatwany był. Drugi miał najwięcej sensu, a trzeci był tak, żeby pokazać, ale no, a w ogóle to jest coś zepsutego, nie wiem o co tu chodzi, czemu to jest zero zero zero. Ale w tym ostatnim, no, najmniej mi się podobało to, że właściwie nic mnie nie mogło zabić i po prostu mogłem robić teoretycznie losowe ruchy cały czas, jakbym napisał program, taki wiecie, komputerowy, który wykonuje losowe ruchy na padzie, to po iluś tam y, latach on by to przeszedł. W sensie latach. No chodzi mi o to, że po prostu by nie zginął ani razu przez ten cały czas, bo tam nie było żadnego niebezpieczeństwa. I no, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało jakkolwiek to. I no, i do zobaczenia w kolejnych odcinkach z Geometry Dash dwa kropka dwa lub następnej wersji.